Witajcie w powtórce B Z sześćdziesiąt osiem w losowaniu na ósme tiery. Dziewiątka na ósemki nie tak dobrze, ani wcale nie tak źle. Mamy tutaj pojazd dość specyficzny, Chińczyk. Chińczyk? Mam nadzieję, że Chińczyk z, dopalaca, z dopalaczami, jak sami widzicie, który na tych tierach może mieć naprawdę spory potencjał. No chyba że się trafi S H P T K w przeciwnej drużynie, wtedy będzie <laughs> dziurawiony po wieży. Mniej więcej pół na pół. No ale na razie go nie ma. Kolejna B Z, strzelamy po dachu. Wchodzi pesteczka, palce lizać. Nawet tam nieźle polosowało, bo alfy to my średnio mamy pięćset trzydzieści. Z penką na goldzie wynoszącą trzysta piętnaście dla jednych tylko, dla jednych aż, a dla innych w sam raz. No ale A E Phase jeden ma tej penetracji znacznie, znacznie więcej.
Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
I gdyby się taki trafił w przeciwnej drużynie, po drugiej stronie, nie mielibyśmy wcale tak łatwo.
We got some glasses. We can't see.
No bo jakby wam tutaj powiedzieć, ładujecie golda i może uda się wam ten pojazd przebijać, ale tak poczekajmy, bo jak on się lekko obróci, to tutaj może ładnie wchodzić, tylko że to też nie jest reguła.
Optics repaired.
Trzeba by walić z golda, no bo samo jarzmo i jego okolice są dosyć twarde garnki.
Damage is damage.
No wiadomo, są jeden większy, drugi mały, po lewej stronie wieży, tak jak teraz jest, jest troszkę większy, tylko że one są na tyle malutkie, że tam ciężko może być się ogólnie wstrzelić.
Like the commander, sleeping on the job. Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
Tym chory i zrobił tak głupią rzecz, że no po prostu masakra. No ja rozumiem, chciał przejechać, ale czemu nie przejechał za tamtym murem? To jest, o, masakra. Sidescrape na tym pojeździe odpada, kadłub raczej mięciutki, znaczy sidescrape odpada, bo tu was będą przebijać bez większego problemu. Macie takie policzki, które no nie będą wybaczać błędów, chyba że ktoś nie wie, jak sobie z tym pojazdem radzić.
Penetration.
Wtedy to wygląda zupełnie inaczej. Na razie bitewka wydaje się być a, w miarę wyrównana. Obiekt dwa pięć dwa U dostaje po daszku, po garnuszku, całkiem nieźle tutaj bohater strzela, bo sam Defender ma dosyć twardą wieżę i trzeba ładnie przymierzyć. Te garnki też nie są wcale takie wybitne i tutaj muszę powiedzieć, że chyba bohater ma sporo farta. Przynajmniej na początku. Zobaczymy, jak będzie wyglądało to dalej. trzy tysiące nastrzelane, prawie trzy tysiące zablokowanych i teraz wjeżdżamy jak totalny yy, paść dosłownie bokiem, a tam mogło coś stać ciekawego, na szczęście nie stało. Pokazujemy się, dostaliśmy spota, czyli coś tam jednak jest. Powoli wracamy się do naszej starej miejscówki, bo nikt tego nie pilnuje, a nie chcielibyśmy się obudzić tutaj za chwilkę z dwoma rywalami na plecach, ale Oni sami odpuścili tą miejscówkę, tam pięćdziesiąt trzy T P może sprawiać delikatnie naszym problemy. Aczkolwiek myślę, że to jest takie uspokojenie. Jest Turtle, powoli wyjeżdża, cofa delikatnie, delikatnie cofa, delikatnie wyjeżdża. My sami nie możemy za bardzo do przodu podjechać, bo wtedy to byłoby dla nas <laughs> zbyt ryzykowne. I sześć za budynkiem, sorry za takie przerwy, ale cały czas kaszel mnie męczy i mnie to już trochę zaczyna wkurzać. Chori wyrwało po raz kolejny, ładnie nam, muszę przyznać, na razie polosowało i to tak solidnie sześćdziesiąt sześć powyżej średniej, więc bohater może się cieszyć. To E siedemdziesiąt pięć wyjechało nam prosto pod lufa, a teraz jeszcze pod S H P T P T K. Ej no, ten kaszel mnie niepokoi. Mniejsza z tym, ale tam zamiast kończyć lufy, robimy uszkodzenia. Nie wiem, czy to była dobra decyzja, ponieważ no, jakby wam tu powiedzieć, o, gościu, na ręcznym może byś się wyrobił, jakbyś wciskał spację i od skręcania może by ci się udało, no ale nie, no tutaj to bohater ma naprawdę dużo szczęścia. Ja chyba zmienię zdanie co do tego, że on e, za bardzo kadłubem by sobie nie poodbijał. No ale górną płytę samą w sobie to on ma dosyć twardą. Gorzej właśnie ma się sprawa z dolną, bo na górnej mamy, jakby to wam powiedzieć, około trzysta czterdzieści penetracji. Ej, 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 ten kaszel, oj nie. Jeszcze wysadzenie, no na farcie <laughs> tutaj, a tam pięćdziesiąt trzy T P patrzy się, jak mu wieża spadła. No i co teraz? Taktyczny hajczek, czy jednak bohater nie chce ryzykować, że coś tutaj się nie uda? No szczerze, jak on już strzelił, to ja bym próbował zaoszczędzić tam parę tysięcy kredytów, bo jednak te pociski są dosyć drogie i na pewno nie chcielibyśmy wydawać ich zbyt wiele. Na plecach Defender, który dostaje strasznie w tył od szelmy. No i teraz chłop poczuł się zbyt pewnie. Zobaczcie, mamy trzy fragi na naszym koncie i jeden Kunze Panzer <laughs> z kolejnym fragiem, więc na razie to wygląda słabo. Ja mam wrażenie, że ta bitwa no będzie przegrana, ale pocieszające jest to, że przeciwnik ma bardzo dużo ogryzków i to E siedemdziesiąt pięć, które nas totalnie olało. Poza tym my teraz się też nieco za bardzo ulewamy. Felice na fullu, tutaj Bizonte na strzał, Felice na trzy, powiedzmy pesteczki, trzy, cztery, zależy jak nam będzie losowało. Na pewno przy trzeciej pesteczce, jeśli go przebijemy, będzie już na pewno ogryzkiem. No chyba że bohater zacznie strzelać z hajeków, no wtedy przy trzeciej pesteczce tego nie będzie, ale hejki W tym wypadku nie polecam. Szelma cały czas gdzieś tam na plecach w okolicach naszej bazy jest całkiem dobrze ustawiona, jeśli przynajmniej chodzi o nas, bo dla siebie ustawiła się fatalnie. Jeden frag, tutaj szykuje się kolejny swoją drogą, bo zaraz będziemy mieli specjalista. Nasza drużyna wcale fragować chyba, tak mi się wydaje, nie zamierza. Rywali robi się coraz mniej, przynajmniej taki jeden plusik. Felice się odbijamy, nie trafiamy. Oj, tutaj mogę powiedzieć, że troszkę słaby strzał. W ogóle jakieś laki mam wrażenie, że bohater ma, albo ten Char Futur tak trochę podjeżdżał na ręcznym i żebyśmy nie zebrali za momencik w bok wieży, bo tego byśmy nie chcieli. Felice, czyli no pojazd, który można próbować robić po garnku, bo tu tak mi się zdaje, że on byłby do sieknięcia, tylko że no na plecach mieliśmy Hori i on był nieco, powiem, groźniejszy, ale to Felice też jeśli się nam uda, to go nieźle potraktujemy. On garnek ma, sami widzicie, jakiej wielkości, a bohater nie dość, że lekko podnosi działo, to jeszcze się rusza, maksymalnie utrudniając przeciwnikowi, naszemu oponentowi strzelanie w nas i tak to powinno mniej więcej wyglądać, jeśli macie bardzo duże, <laughs> no w sumie jakiekolwiek garnki na wieży, to tak powinniście się zachowywać. Pod naszymi stopami, no niedaleko, Bizonte, on jest dla K P Z na hita, tylko czy, czy się uda, czy nie? Dobre pytanie. I S sześć też jest do wyciągnięcia, ale na szczęście nasi sojusznicy się obudzili, zaczęli robić jakieś fragi. Bo gdyby nie to, to ta bitwa mogła być nieźle przerżnięta, a tak widzę tutaj jeszcze szansę dla naszego bohatera, żeby coś jeszcze ugrać. Może Radleya Waltersa wbijemy, bo niestety na medal pula to jest już niestety za późno. Polujemy na tego wikinga, tego włoskiego wikinga. Nie wiem, kto miał taki genialny pomysł, żeby z Włocha robić wikinga, no ale życie po prostu może mieli gotowy czołg, mieli gotową współpracę i stwierdzili, że no w sumie może to się tak trochę połączy, to trochę hajsu wpadnie. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, mi się osobiście nie podobał, już wolałbym, naprawdę wolałbym jakiegoś Szweda w roli nagrody. Tu obiekcik może za momencik polec, ale udaje się i teraz to Felice jest na jeden dobry strzał. Jeszcze mamy bok jego wieży. Ach, i pudło, no w takiej sytuacji Jeszcze się blokujemy, przydałby nam się. Oj, patrzcie, patrzcie, co tu się dzieje, przydałby się nam bieg, ten, wyrzutnie te rakietowe, te silniki rakietowe z przodu, żeby się w razie czego szybciej cofnąć, ale wyobraźcie sobie, gdyby coś takiego było, można było włączyć jeden zaraz za drugim i najpierw taran do przodu, potem taran do tyłu. To by fajnie, to by było dosyć ciekawe, to muszę przyznać. Jakby W G chciało jakiś nowy czołg z kosmosu dodać, to macie pomysł. I powodzenia wam ogólnie życzę. Jedna solidna pestka dzieli nas od dziesięciu tysięcy uszkodzeń. Bohater nieźle nastrzelał. Początek miał wybitny, gorzej troszkę to wyglądało pod koniec. Na szczęście ma zachowanych tych dopalaczy no, jako tako, nie wcale taką małą ilość i może... Ładuj H E K, ładuj panie H E K, bo zaraz to ci go zakoszą i też ledwie go widać. Celuje w nas, my celujemy w niego. Kto pierwszy, ten lepszy. Wydaje się, że my w tej sytuacji byliśmy tym, kto obił go po prostu najbardziej i miejmy nadzieję, że to tak właśnie wyglądało, bo wtedy bohater miałby przekroczone dziesięć tysięcy, a to często się nie zdarza. W ogóle też został utworzony Pluton, także łącznie w Plutonie mamy czternaście fragów. Szkoda tylko, że on nie był od samego początku. Bitewka wygrana, dyszka obstawiam, że przekroczona, pięć tysięcy zablokowanych przez pancerz, sześć fragów, także niestety Radleya Waltersa nie udało się wbić, a szkoda, bo to zawsze byłby jakiś dodatkowy cenny medal do kolekcji. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.